Witajcie kochani, Grupa Eksploracyjna N Ś KAZAN. Tym razem wezmę Was w podróż po forcie Fryderyka Wilhelma. Oczywiście ze mną jest Broda
Witajcie serdecznie.
i Dawid.
Witam.
Zwiedzimy sobie ten oto właśnie fort okrągły. Wejście jest do środka legalne. A do prochowni niestety nie wejdziemy, bo jest wejście zamurowane. Więc może pokażę Państwu, co znajdziemy w środku w forcie. Fort Fryderyka Wilhelma, zwany także basztą Montelamberta, zbudowany został jako jedna z ostatnich i najdalej wysuniętych placówek wchodzących w skład fortyfikacji twierdzy Koźle. Jego budowę rozpoczęto w tysiąc osiemset piątym roku, lecz trwające działania wojenne spowodowały, że zakończenie prac przeciągnęło się aż do roku tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego. René de Montalembert był zdania, że wzrost doniosłości artylerii wymaga wysunięcia do przodu własnych dział, aby nie dopuścić do ostrzeliwania przez przeciwnika rdzenia twierdzy. Na początku dwudziestego wieku po kasacji twierdzy Koźle baszta przekształcona została na browar. Z tego też okresu pochodzą zabudowania znajdujące się na jej dziedzińcu. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym baszta spaliła się i do tego czasu powoli popada w ruinę. Zobaczymy sobie, co się znajduje w środku, tak jak wspomniałem. Trzeba uważać, bo wiatr wieje, patrzeć pod nogi. Jak się będzie dało radę wejść do tych budynków, też również wejdziemy. Zobaczymy, co tam się kryje. Ale teraz idziemy i uciekam przed tym wiatrem do środka tego fortu. Nawet zachował się wózek.
Ale wózek to jest raczej tutaj osób, które wykonują jakieś prace tutaj przy forcie. Ale zwróćcie uwagę na te stare drzwi. Charakterystyczne tutaj wejścia.
Ja sobie pozwolę wejść na razie tutaj do środka i pokażę Wam. Zobaczcie, jak pięknie prezentuje się ten fort. Wchodzimy sobie teraz w część parterową. Tutaj już odpaliłem lampę, bo jest troszkę ciemno. Maciek z Dawidem idą przodem, a my możemy, zobaczcie, jakie piękne sklepienia. Robi to naprawdę ogromne wrażenie. Fort, który aktualnie zwiedzamy, odegrał szczególną rolę podczas oblężenia Koźla w tysiąc osiemset siódmym roku. Fort był przeszkodą między innymi dla wojsk napoleońskich, które oblegały miasto. To między innymi z niego ostrzelano stanowisko dowodzenia jednego z generałów wojsk oblężniczych, który zakwaterował się w leśniczówce na terenie Kłodnicy. Kula armatnia przebiła kryty gontem dach i uderzyła w sąsiadujący z budynkiem dąb, o mało nie zabijając generała. Jest pięknie. Jest pięknie i niezwykle klimatycznie. O, jak wrażenia, panowie, wasze? Jest klimat fajny, nie?
Tak.
Komu się to chciało w takie okrągłe wszystko robić?
Robi wrażenia i naprawdę ciekawy bardzo obiekt.
U góry chyba wentylacja. Jakieś zaloty.
Tak, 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 prawdopodobnie tak. Ale wszystko albo łuki, albo wiesz, w okrąg, nie?
Aha, bo to już wszystkie te deszcze robili.
I tutaj dochodzimy do części, która jest już zamurowana. Ok, ale mamy tam okienko, którym możemy dostać się do środka. Udajemy się zatem. Pięknie prezentuje się ten fort. A my zmierzamy dalej. Kiedy powstawała ponad dwieście lat temu, była pierwszą tego typu budowlą w Prusach. Miała chronić rdzeń kozielskiej twierdzy, czyli samo miasto. Było to o tyle istotne, że w czasie wojen napoleońskich artyleria zaczęła stosować nowy rodzaj pocisków napełnianych substancją palną, która działała jak bomba.
I wyjścia na kolejne poziomy. O kurde. Jako ciekawostkę mogę Wam jeszcze powiedzieć, że fort na każdym z dwóch pięter mógł pomieścić po dwadzieścia osiem dział wraz z amunicją, załogą i zapasami. No jest pięknie, jest niesamowity klimat. Ja uwielbiam takie miejsca z duszą, z historią, gdzie widać ten upływający czas. Jak widzimy, natura powoli ten fort też już okala. Dawid już skończył eksplorować swoją część. I tutaj mamy jeszcze rzut do góry. I zostaje nam jeszcze najwyższa kondygnacja. Zobaczcie. Robi ogromne wrażenie. Zaryzykuję stwierdzenie, że to był jakiś syp do kotłowni. Przecież fort też musiał być ogrzewany jakoś. I tam schody na dół. I tak, kochani, ostatnie spojrzenie na ten piękny fort, który zachwycił klimatem, zachwycił konstrukcją. I pomimo tego, że jest ruiną, to jest bardzo pięknym miejscem, które pozostawia naprawdę piękne wspomnienia. A teraz już udaje się na dół.
Więc żegnamy się teraz z tego obiektu. Jeżeli się podobał odcinek, serdecznie zapraszam do, do dodania komentarza, polubienia naszej grupy, za dzwoneczkiem, za subskrybowanie. Pozdrawiam partnerów na ostatniej planszy oczywiście. No i tyle, działamy, jedziemy na następny obiekt, który się zdarzy po drodze. Pozdrawiam serdecznie z fortu Kazan
Broda
i gościnnie Dawid.
i Dawid, który z nami eksploruje tutaj obiekty w okolicy. Także, kochani, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niebawem.